Leopard 1 a T-62. Porównanie i różnice. Czyli porównanie dwóch czołgów, które myślałem, że będziemy mogli oglądać wyłącznie w muzeach, a nie na stepach, które będą oczywiście się z sobą i będących przeciwnikami. Porównujemy czołgi, które miały być przeciwnikami w latach 60., 70., 80., a staną się nimi po 60 latach od początku produkcji, a po ponad 45 latach od zakończenia produkcji. I tak, produkcja Leopardów 1 rozpoczęła się w 1965 roku i trwała do roku 1979. Natomiast czołgi T-62 były produkowane od 1963 do 1978 roku. Czyli można powiedzieć, że są to pojazdy z tego samego okresu, są to czołgi drugiej generacji. Chociaż na szczęście dla nas, czyli dla osób, które je porównujemy i tego słuchamy, zostały zbudowane w troszkę inny sposób. Ale zacznijmy od porównania wielkości i tu od razu zaznaczę, że te różnice nie są zbyt duże. Długość całkowita Leoparda to 9 metrów 54 cm, T-62 to 9 metrów 33,5 cm. Natomiast długość samego kadłuba, tutaj pamiętajmy, że ta długość całkowita to długość czołgu z tą lufą armaty ustawioną do przodu, a długość kadłuba to jest inna wartość, to długość kadłuba w Leopardzie to 6 metrów 94 cm, w T-62 to 6 metrów 63 cm. Szerokość w Leopardzie od 3 metrów 25 cm, w T-62 od 3 metrów 30 cm. Tutaj te wartości się zmieniały, ponieważ te czołgi zyskiwały na dodatkowym opancerzeniu. Wysokość Leoparda to 2 metry 62 cm, T-62 2 metry 28 cm. Więc jak widać, ta wielkość jest bardzo zbliżona. Chociaż kiedy spojrzymy na te czołgi, to jednak te różnice wynikające z budowy są zauważalne. Masa własna, a raczej masa bojowa w przypadku Leopardów to około 40 ton, w przypadku T-62 też około 40 ton. Chociaż tu musimy zaznaczyć, że co oczywiste, wraz z kolejnymi wersjami, z dodatkowym dopancerzeniem, te czołgi stawały się cięższe o 2-2,5 tony i masa bojowa Leoparda mogła wynosić nawet 42,5 tony, tak samo czołgu T-62. I tak, to są jeszcze te czasy, kiedy czołgi zachodnie miały masę na poziomie zbliżonym do czołgów wschodnich.
do ich wschodnich odpowiedników. Dopiero później ten wzrost mocy silników na zachodzie i wzrost masy spowodował, że na przykład dzisiejsze konstrukcje wschodnie, takie jak na przykład czołgi T-90 w tych najnowszych wersjach, to już około zbliżają się do 50 ton masy, natomiast konstrukcje zachodnie, tak jak na przykład najnowsze wersje Leopardów dwójek, to już okolice 65, a nawet więcej ton. Różnice są duże, ale przejdźmy dalej do silników. W Leopardach jest to 10-cylindrowy silnik wysokoprężny MTU MB 838 CAM 500 o mocy 830 koni mechanicznych. Natomiast w T-62 był to 12-cylindrowy silnik wysokoprężny W55-5 o mocy 580 koni. Oczywiście powoduje to, że jednak Leopard jest czołgiem o większej mobilności. Tutaj duży udział w tym ma również transmisja, przeniesienie mocy. Jednak to T-62 jest czołgiem, który cierpi na te niedostatki mocy. Chociaż tu należy zaznaczyć, że w tych modernizowanych czołgach T-62 stosowano inne silniki, ale nawet w nich ta moc nie przekroczyła 690 koni mechanicznych. Więc jednak T-62 cierpi na niedostatek mocy i co za tym idzie, niedostatek mobilności. Ponieważ prędkość maksymalna w Leopardach jedynkach to 60-65 km na godzinę, natomiast w czołgach T-62 około 50 km na godzinę. I ta prędkość nie wzrosła nawet w tych T-62, które miały mocniejsze jednostki napędowe. Prędkość do tyłu w przypadku Leoparda jedynki to około 25 km na godzinę. T-62 do tyłu jedzie bardzo, bardzo wolno, kilka kilometrów na godzinę. No wiemy, że te przełożenia do tyłu w czołgach radzieckich, rosyjskich są bardzo wolne, więc zmiana pozycji, wycofanie się kiedy trzeba w przypadku tych konstrukcji jest po prostu w tempie ślimaka. Można sobie tak wyobrazić i jest to oczywiście coś, z czego nie należy się śmiać, tylko niestety no, dla nas bardzo dobrze, obniża to właściwości bojowe tego typu czołgów. Nie są w stanie tak szybko zmienić pozycji, nie są w stanie wycofać się w bezpieczne miejsce. To jest bardzo duża wada. Jeśli chodzi o zasięg, to w przypadku Leopardów jedynek ze zbiornikiem 1010 litrów ten zasięg to około 600 km po drodze utwardzonej, odpowiednio mniej, jeśli chodzi o drogi, a raczej nie drogi, tylko o teren. Nawet dwu-trzykrotnie mniej, jeśli chodzi o ciężki teren. W przypadku T-62 ten zasięg to około 450 km. Z dodatkowymi zbiornikami ta wartość wzrasta do około 600-650 km.
I oczywiście odpowiednio mniej w ciężkim terenie i tutaj też ten zasięg spada 2, 3, a nawet więcej krotnie niż ma to miejsce w przypadku Leoparda 1. Słabszy silnik to niestety oznacza też, że musimy więcej mocy używać, bardziej go można powiedzieć wkręcać, wysilać w ciężkim terenie, co oczywiście przekłada się na wyższe spalanie. Czyli podsumowując, tutaj mobilność po stronie Leoparda 1 jest na o wiele wyższym poziomie, ale już konstruktorzy Leoparda, projektanci Leoparda 1 chcieli, żeby to był czołg szybki, bardzo mobilny i tą mobilnością nadrabiał braki w opancerzeniu, ale o opancerzeniu później. Kiedy mowa o silnikach, to trzeba powiedzieć, że już Leopard 1 miał rozwiązania, które teraz są, można powiedzieć, na zachodzie rozwiązaniami powszechnie stosowanymi, ponieważ w jego przypadku silnik i skrzynia były zbudowane w ten sposób, że były takim powerpackiem, którego wymiana trwa kilkadziesiąt minut. 20-30 minut trwa wymiana całego tego powerpacka, czyli nie grzebiemy się, nie naprawiamy, tylko szybko wymieniamy na kolejnego powerpacka, tego wyciągamy, kolejnego wkładamy, mija 30-40 minut i czołg jest gotowy do działania. W przypadku T-62 tutaj podejście jest bardziej tradycyjne i niezmienne nawet u jego następców, czyli w T-72, T-80, T-90. Tutaj wymiana silnika i reszty trwa dwadzieścia kilka godzin, jak dobrze wszystko idzie. Czyli coś, co jest naprawdę czymś mocno wpływającym na możliwości, na przykład kiedy zależy nam na czasie. Leo jest zbudowany, ale nie, powoli. Załoga. Ponieważ w Leopardzie jest to załoga czteroosobowa, kierowca, dowódca, celowniczy, ładowniczy i w T-62 też są cztery osoby. Tak, T-62 to jeszcze czołg, który nie ma automatu ładującego, jak T-72, T-80, T-90 i w przypadku T-62 mamy tego ładowniczego, więc załoga również jest czteroosobowa. Układ konstrukcyjny jest taki sam, klasyczny. Z przodu w obu czołgach jest kierowca, w środku jest przedział bojowy i w załodze są pozostali członkowie załogi, z tyłu znajduje się silnik. Czyli konstrukcja, można powiedzieć, taka tradycyjna. Tutaj tych wyjątków nie ma zbyt dużo, na przykład Merkawa rozwiązuje to w zupełnie inny sposób. W niej jest silnik z przodu, ale o Merkawie jest już materiał. Zapraszam. Uzbrojenie. I w przypadku Leopardów jedynek jest to 105 mm armata L7A3 z zapasem AMO 60 pocisków. 3 znajdują się w wieży, reszta w kadłubie. Do tego dwa karabiny 7,62 mm MG3, jeden sprzężony z armatą, drugi obsługiwany przez ładowniczego.
Natomiast w T-62 jest 115 mm gładkolufowa armata 2A20 z zapasem pocisków 40 sztuk. 4 w wieży, 36 w kadłubie. Ammo jest scalone. Proces ładowania może przebiegać tylko w pewnych zakresach położenia armaty. Tam się ta armata stabilizuje w pewnym zakresie, wieża się blokuje i wtedy dopiero ładowniczy może ładować pociski. Szybkostrzelność w T-62 jest nieduża. W czasie postoju około 4 strzałów na minutę, w czasie jazdy 2 strzały na minutę. W przypadku Leoparda 1 ta szybkostrzelność jest większa, około półtorakrotnie większa. Również w przypadku T-62 są dwa dodatkowe karabiny, jeden sprzężony z armatą, drugi, którym może posługiwać się załoga. W późniejszych modernizowanych wersjach pojawiał się też wielkokalibrowy karabin 12,7 mm. Jeśli chodzi o przyrządy obserwacyjne i SKO, tutaj nie będziemy wymieniać nazw, no chyba że lubicie wymienianie nazw każdego przyrządu i omawianie jego parametrów. Tutaj one są oczywiście mocno odbiegające od tego, co jest już od 30 lat na rynku, chociaż tu, gdy mówimy o Leopardzie 1, z tą wersją A5 Leoparda 1 zintegrowany, wprowadzone jest SKO EMES 18, czyli taka uproszczona wersja tego, co stosowano i stosuje się nadal w Leopardach dwójkach, w tych wersjach od A0 do A4. Czyli termowizor, dalmierz laserowy, komputer balistyczny i tutaj to jest naprawdę coś bardzo fajnego. W przypadku T-62 te przyrządy obserwacyjne, zdolności tego czołgu są jednak na słabszym poziomie niż w przypadku Leoparda 1. Leopard 1 widzi dalej, dokładniej, w trudniejszych warunkach i jego SKO potrafi spowodować, że reakcja będzie szybsza, no i to wystrzelenie pierwszego pocisku będzie po stronie Leoparda 1. Ale nie wolno tutaj T-62 nic jej umniejszać. Ona nadal jest czołgiem, który po modernizacji może działać w nocy. Bardzo ważna sprawa. I również ma wiele, można powiedzieć, zalet, które oczywiście w latach jej produkcji były czymś bardzo fajnym. Obecnie, no co oczywiste, odstają od tych produktów współczesnych, czy też nawet troszkę starszych, ale jednak i w przypadku Leoparda 1, i w przypadku T-62 nie ma tych możliwości, nie ma co umniejszać tych możliwości obserwacyjnych i możliwości ich SKO. Przewagę ma Leopard 1, jednak T-62 też dosyć dużo widzi, o wiele więcej widzi niż się wielu osobom wydaje.
Lata 60., 70., 80. i przeprowadzone modernizacje tych czołgów powodują, że one nie są wcale czołgami tak ślepymi, tak mało widzącymi, jak się niektórym wydaje. Ponieważ wiele osób uważa, że Leopard 1 i na przykład T-62 to już czołgi tak stare, że one nic nie potrafią. Prawda jest zupełnie inna. One nadal potrafią zaskoczyć, one nadal potrafią działać w przeróżnych warunkach i stanowią realne zagrożenie również dla innych czołgów. O tym za chwilę. Ponieważ zapomniałem o pokonywaniu przeszkód wodnych. W Leopardzie 1 bez przygotowania można pokonywać przeszkody wodne o głębokości do 2 metrów 25 cm. W przypadku T-62 bez przygotowania jest to 1,40 m. Z przygotowaniem, czyli po założeniu specjalnej rury, w Leopardzie 1 można pokonywać przeszkody wodne do głębokości 4 metrów, w T-62 to 5 metrów. Można powiedzieć, że w tych wschodnich konstrukcjach te 5 metrów to taki standard. Opancerzenie. I tutaj oczywiście w Leopardzie 1, o czym wie wiele osób, jest nie najlepiej. O ile wieża na przykład w wersji A5 to już ochrona na w miarę dobrym poziomie, o tyle kadłub już jest słaby. Już w czasie produkcji, już w czasie, kiedy Leopard 1 był produkowany, ten pancerz był określany jako coś zbyt słabego, niewystarczającego, a my mówimy dzisiaj o czołgu, który jest, a raczej nie jest produkowany od 40 kilku lat. Więc to opancerzenie jest dosyć słabe. Z przodu w przypadku Leoparda to około 70 mm, w T-62 około 100 mm. Oczywiście one były dopancerzane. Kadłub z boków to 35 mm dla Leo, 80 dla T-62. Z tyłu 25 dla Leoparda, 45 dla T-62. Wieża z przodu w Leopardzie to 52 mm, T-62 240 mm. Boki wieży Leopard 1 60, T-62 161 mm. Tył wieży 60 do 65 mm. Oczywiście ta grubość jest różna w zależności od wersji. Te czołgi i ten, i ten dopancerzano, dodawano również pancerz składający nie tylko się ze stali, ponieważ tak początkowo, czy też przez całą produkcję były to pancerze w przypadku i Leoparda 1 i T-62 zbudowane ze stali, to jednak jeszcze te czasy, ale były one zmieniane. Wszyscy wiedzieli, że Leopard 1 to jednak czołg, w przypadku którego to opancerzenie jest słabiutkie.
I to się oczywiście nie zmieniło, tylko się zmieniło na niekorzyść. T-62 również na współczesnym polu bitwy jest słabo opancerzony. Można powiedzieć, że współczesne BWP, i tu nie mówię o BWP-ach ciężkich, są lepiej opancerzone i chronione niż taki T-62. Tylko że musimy pamiętać, że są to konstrukcje stare. Konstrukcje, które powinny spędzać swoje ostatnie dni wśród hobbystów, na pokazach i w muzeach, a nie ganiać się po stepach. Trzeba zaznaczyć, że na przykład Leopard 1 nawet od przodu jest zagrożony nawet zwykłymi jednorazowymi granatnikami. W przypadku T-62 jest troszkę lepiej, troszkę lepiej. W takiej konfrontacji z nowoczesnym czołgiem, no, żadne miejsce tych czołgów nie chroni przed porażeniem. Ani przód, ani bok. Oczywiście w drugą stronę z zasadzki, z boku i Leopard 1 i T-62 mogą oczywiście zniszczyć nawet nowoczesny czołg. Nawet te nowoczesne czołgi z boków nie są tak chronione jak trzeba. Jednak tu widać te 60 lat historii i no tego po prostu nie zmienimy. Jednak myślę, że są to czołgi używane, a raczej powinny być to czołgi używane w inny sposób. We współczesnych konfliktach w Ukrainie i jeden, i drugi czołg to pojazdy, które w oczywisty sposób będą albo używane w drugiej linii, albo jako pojazdy wsparcia piechoty, czy też, no i jeśli już, to będą to czołgi, które będą walczyć z zasadzki. Postęp idzie i chociaż jeszcze raz zaznaczę, nie ma co umniejszać tego typu jednostkom. Piechota niewyposażona w odpowiednią broń przeciwpancerną nadal nie ma szans z takimi konstrukcjami. Nawet z T-34 nie będzie miała szans, a co dopiero z czołgami, które jednak nie są takie złe. Wszystko zależy od użycia. Tu muszę wspomnieć o tym, że na przykład w czasie tam lat 70., tak to ujmijmy, arabskie T-62 walczyły z izraelskimi czołgami, konstrukcjami starszymi. Czyli T-62 był wtedy czołgiem nowocześniejszym o o wiele większych możliwościach, ale to T-62 dostawał gigantyczne straty. Ich stracono, przechwycono setki. Straty izraelskie były kilkunastokrotnie mniejsze. Tutaj zadecydowało wyszkolenie oraz użycie. I to się nigdy nie zmieni. Wyszkolona załoga w odpowiedni sposób użyta i w W odpowiedni sposób, na przykład osłaniana przez piechotę, artylerię, lotnictwo, ma przewagę nawet nad nowocześniejszymi czołgami. Więc porównując te dwa pojazdy, te czołgi, Leopard ma lepsze przyrządy obserwacyjne, lepsze SKO, większą mobilność, ale T-62 jest lepiej opancerzony, ma większe możliwości, jeśli chodzi o armatę, czyli można powiedzieć, że taka konfrontacja, gdyby do niej doszło, nie jest zero-jedynkowa, nie wiemy, jakby się skończyła. T-62 może bez problemu pokonać Leoparda 1, Leopard 1 bez problemów może pokonać T-62. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka, na moje inne materiały, na mój inny kanał, link w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.